Czy to była najbardziej brutalna taktyka II wojny światowej? Zazwyczaj, gdy dowódca na polu bitwy widział, że nie ma już szans na zwycięstwo, wydawał rozkaz kapitulacji, aby ocalić jak najwięcej istnień. Jednak w Japonii poddanie się uważano za los gorszy niż śmierć. Kierowano się starożytnym, średniowiecznym powiedzeniem: prawdziwy mężczyzna woli być rozbitym klejnotem niż nienaruszoną dachówką. Dlatego zamiast kapitulować, japońscy dowódcy rozkazywali tzw. Banzai Charge, czyli atak 100 milionów rozbitych klejnotów. Był to w praktyce atak samobójczy, w którym setki lub tysiące żołnierzy rzucały się do szarży na wroga, doskonale wiedząc, że prawdopodobnie zginą. Choć takie ataki rzadko zmieniały losy bitwy, były desperacką próbą zadania przeciwnikowi jak największych strat i zapewnienia żołnierzom honorowej śmierci. Największy Banzai Charge miał miejsce podczas bitwy o Saipan w 1944 roku, kiedy 4300 japońskich żołnierzy i cywilów rzuciło się do szarży na wojska amerykańskie. Wielu z nich było nawet nieuzbrojonych. W wyniku tego starcia zginęło około 2000 Amerykanów, ale niemal wszyscy z 4300 Japończyków polegli w ataku.